Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon i jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, to wszystko pomaga nam się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak, jeśli założycie konto w tym polskim legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem i dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy pięćdziesiąt, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie pięćdziesiąt siedem złotych, choćby taki sam kupon jak gram ja i jeśli nie trafimy, to wraca do nas pięćdziesiąt złotych, które od razu możemy wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, więc warto korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Barceloną i Sewillą. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny dwudziestej pierwszej, a bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Gramy dziś B T T S-y. W pierwszym meczu interesuje nas starcie Rapidu Wiedeń z Lask Linz. Obie ekipy bardzo mocno overowe, o czym świadczą ich ostatnie mecze. Rapid pokrył B T T S w każdym meczu o stawkę w tym sezonie, a Lask Linz nawet jak wysoko wygrywa, to zawsze bramkę traci, przykładem mecze ze Sportingiem Lizbona czy Wolfsbergiem. Naszym zdaniem obie drużyny trafią do siatki. Taki sam typ mamy na mecz Charleroi ze Standardem Liège. Niedawny rywal Lecha Poznań w Lidze Europy będzie chciał odrobić to niepowodzenie, jednak rywal nie jest najłatwiejszy. Standard Liège awansował do fazy grupowej Ligi Europy, dodatkowo pokrywał B T T S w swoich czterech ostatnich meczach. Naszym zdaniem tutaj również będziemy mieli okazję zobaczyć bramki z obu stron. Dzięki za to, że oglądaliście film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Przypominam o dwóch rzeczach. Po pierwsze promocja w Betclic na założenie konta, a po drugie nasza grupa na Facebooku, do której możecie dołączyć. Link do niej znajdziecie w komentarzu pod filmem. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.